Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się wam darzyło każde boskie stworzenie. Nie ino stworzenie, ale syćko co w chałupie, co by się nie psuło, nie patrzyło, ba trzymało w kupie. A w nowym roku, co też już pomału nadchodzi, co byście się naprawdę czuli dobrze i zawsze młodzi, co by wse było bogato i dużo na łysce, jak też wesoło i głośno w kołysce.
Po kątach, co by pająki nie snuły pajęcyny, co by wiedziały, co mają z nią zrobić dziewczyny. Niechby wam w lodówkach starczyło zawsze placu, na to, co w ogródku urosło i na miodek z mlacu. Chicagowskie wiatry, co by wam nie zrzucały gontów z papy, a na portkach, co by wam nie wisiały dziurawe klapy. Jak będziecie co na polu w lecie przypiekali, co byście o sąsiadach i o mnie pamiętali.
W garażach niech wam stoją piękne po dwie kary, a ciepłe słoneczku niechby wam świeciło do świętej Barbary. W robocie, co by wasze furmany i bosy zawsze mieli ciepłe albo zasipnięte głosy. Na drogach, co byście palca nikomu nie pokazowali, bo on też przecie ma dwa, co byście o tym pamiętali. Bogatek zięci, jak też urodnek synówek. I to takich, co by na dolarki mieli dużo pomysłów nowych.
Bogactwo, bogactwo, niechże się każdemu ino o tym śnie, bo z tysiącką na tydzień każdy z was wyzje. W banku to ino telo, kielo ubezpieczone trzymajcie, w jednym, a w drugim, czy trzecim od nowa składajcie. Pamiętajcie też, byście mieli dobre ubezpieczenie na życie. To w chałupie, a nie w starzyńcu na starość się schronicie. Dużo jest życzeń dla każdego z was mamy, ale resztę w kolendach wam wyśpiewamy.
Hej, z kolendą, z kolendą, chłopcy z Wanty przybędą, z dziewczyntami, z wesołością, z Bożej dzieciny miłością.
Hej kolenda, kolenda!
Hej, kolenda, kolenda.
Ubogiej stajence, na polanie w lesie, przy serce Bóg na ziem, radujmy się.
Dobrze się Jezu pod Giewontem zrodził, będzie w białych portkach i cudze przechodził. I miał na mój dusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda. I miał na mój dusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda. A kiese podrośnie z Jezusicku słodki, pokozemy tobie garstką szarodki. I białe leluje, kało reguluje, hej kolenda, kolenda. I białe leluje, kało reguluje, hej kolenda, kolenda.
Zbierajcie, Wartku, tusiczki braci. Zanieśmy Bogu, w co my bogaci. Zanieśmy Bogu serca ofiary.
Przyniosę ci Boze worek ról na grzbiecie, co byś nie głodował na tym swoim świecie.
Ja ci niesem, Jezu, całego barana, co byś nie spał głodny w tej stajni do rania.
A ja ci przywlekła cały sąsiek bobu, by święto rodzina nie zaznała głodu.
Niesem ci, Jezusku, maluczką kiełbasę, co się nią owinisz, dziesięć razy w pasie.
Jo, biedny honielnik, Boże mój jedyny, przyniosę ci syćko, co dały gaździny.
A ja dziad. Co z ja ci Boże dam, kie ja nic nie mam. Ino ten stary kozusek, co mi dobrze grzeje brzusek. Jodlo tobie dam, niech cię grzeje on.
To już pora na Wilią, to już czas, a tu jest ktoś i chybiał pośród nas. A tu jest ktoś Siku dom może przyjść, bo przy stole wolne miejsce ceko dziś. A tu jest w tosiku dom może przyjść, bo przy stole wolne miejsce ceko dziś. Gwiazdo betlejemsko prowadź go bez świat, co by razem z nami przy tym stole siadł. Przywiedź go tu do nas tych dalekich dróg, co by razem z nami kolędować mógł. Przywiedź go tu do nas tych dalekich dróg, co by razem z nami kolędować mógł. Dej mu światło, bo tak łatwo zmylić szlak. Dej nadzieję, kiemu w oczy duje wiatr. Strudzonemu, zmęczonemu pomóc iść, bo samiućki nikt nie może łostać dziś. Strudzonemu, zmęczonemu pomóc iść, bo samiućki nikt nie może łostać dziś. Gwiazdo betlejemsko prowadź go bez świat, co by razem z nami przy tym stole siadł. Przywiedź go tu do nas tych dalekich dróg, co by razem z nami kolędować mógł. Przywiedź go tu do nas tych dalekich dróg, co by razem z nami kolędować mógł.
Przywiedź go tu do nas z tych dalekich dróg, co by razem z nami kolędować mógł.